Warning, this game contains disturbing imaginary sounds and flashing lights. Escape to quit at any time, enter to continue. Oczywiście enter to continue. Volume. Please ad adjust the game's volume until the audio is as comfortable level. Enter. Jest comfortable. A ja nie, bo ja comfort it. Zabawne. Siema, z tej strony Bloodyzeyezz, a to jest The Floor is Breathing. Horror. To jest horror. Nie znam absolutnie tej gry. Słyszałem, że on jest dobry. I tak, nudzi mi się. Nudzi mi się. Jak widzicie, mam nowy mikrofon. Czy to się wszystko nagrywa? Czy ja mam dobrze teraz mikrofon ustawiony? Nie wiem. Ale będę się bardzo bał. Enter. Press enter to start. O Jezus Maria. Co ja ze sobą robię? Jezus, to jest za głośno. Nie mogę ściszyć. And so you understand what we found? Jak mogę ściszyć, bo się zapomniałem. Jezus, to jest straszne. Four mutilated corpses inside of your home. Nie wiem, co to znaczy. Multi... Mul, mutili, mutilated. No. I like the feel of their breathe, the roof, the floorboards. To, jest, to brzmi jak jakiś potwór. To będzie straszne. Będzie straszny wypip. January seventeenth, two thousand seven. To niedaleko, od, niedługo od moich, po moich urodzinach. Ej, to dosłownie niedługo po moich urodzinach. Dokładnie trzy dni. To check tasks. Uh, check for monsters under the bed. Use my hammer to fix the window. Watch the T V. Go to sleep. All right.
O, shit. A jest tu latarka jakaś? Przepraszam bardzo. Czy tutaj jest jakaś latarka? E. Check tasks. Okej. To do list. Alright, go upstairs. O nie. Czyli jak będzie coś do roboty, to po prostu check for monsters. Nie ma. Use my hammer to fix the window, ale gdzie jest to window? Ja nie wiem. Ale powiem tyle. Boję się bardzo. Nie wiem, gdzie <laughs> jestem, gnoju. Board the window. What? Jezus Maria. Jezus Maria. Jezus. Ale się zlękłem. Jezus Maria, gdzie jest to T V? Poglądajmy sobie. Eee... Tak, dokładnie. Ja po tych rzeczach dokładnie pójdę sobie spać, będę sobie smacznie spał. Dokładnie tak. Jeszcze z, z takimi obrazami. Co to kurde jest? What the fuck? What the shit, man? What the shit? Ja bardzo sobie będę smacznie spał, wiesz? Ja sobie będę bardzo smacznie spał, proszę idź spać. Okej, dzień dobry. Się zacznie. Się zacznie. Proszę, nie jakaś przyjemna muzyczka w horrorze. Cześć. Hej, you, you scary. You... Jezus, dobrze, że się wszystko nagrywa, nie? Naprawdę. Ale dziwnie. <laughs> Nie, nie będzie lepiej. Dzień później, Jezus. A tu mam w ogóle jeszcze mikrofon słuchawek, ale on nie działa, tylko działa, działa ten. Bo nie mam jak go w ogóle schować i muszę sobie tak o B zrobić. W tamtych słuchawkach poprzednich miałem lepiej, bo mogłem sobie check if the windows is safe. Yes, check for monsters under the bed. Jezus, ej, czemu? Ja się naprawdę nie chcę. A co jak mi coś wyskoczy? Nie ma. Watch the T V. Tak, tak, dokładnie. To będzie dobry pomysł. Znowu, kurde, gnoju. Znowu mi coś tu wyskoczy. Ja się boję. Kurczę pieczone, jestem spięty bardzo. Proszę, włącz się T V.
Subject has nervous gross. Lessons. Jezus Maria. Jezus Maria. Kim ty kurczę jesteś? Man. Ej. Oh fuck. Cześć. Oh shit. Czeknę sobie. Nie śmiej się. Nie śmiej się ze mnie. Robię coś złego? Robię coś złego? Ja tu próbuję przeżyć, gnoju. Uh, behold, the Lord came with many thousand of his holy ones, the, to execute judgment upon all, to convict all the ungodly their deeds. These nuts. Winners have spoken against him. Okay. Under the f with three others. Okay. Go to sleep. Jezus Maria, ja dosłownie po tych rzeczach ja nie będę mógł zasnąć. Czyli jednego gościa już nie ma. Zostało nam trzech ludzi. Z tego co rozumiem, że to jakaś historia tych czterech ludzi jest opowiedziana. I na końcu będzie jakiś mega jumpscare, którego się tak bardzo wystraszę, że już nigdy nie zagram w gry horrorowe. A nie, czekaj, co? To już jednego zrobiliśmy? Tak jakby? Nie rozumiem tego. To zrozum. Fajny ten, fajny ten mikrofon, naprawdę. Seven. Jezus Maria, welcome home, Carl. Glad to be back. Um, ja nie wiem. Brak odpowiedzi. Fuck my life. Repair the door. Check for monsters. Fix the doors. Check for monsters under the bed. Jezus Maria, nie, proszę bardzo, proszę cię. Panie Janie, rano wstań, rano wstań, wszystkie dzwony biją. Nie pamiętam tekstu, dim bam bom, bim bam bom, panie Janie, panie Janie, rano wstań. Jezus Maria, ja, ja nie chcę przestać mówić, ja nie chcę przestać mówić, naprawdę. Watch the T V. Dzień dobry. Ja się zmniejszam.
I've watched the... I have... I had... I have... I had, I have, I had... A... Nie rób tak. To jest cringe totalny, co ty robisz, Borysie? Proszę was. Co? Dzwoni telefon. Jezus. Dzwoni telefon. Dzień dobry, ja nie zamawiałem pizzy. Dzień dobry. Ale się świeci ten telefon. Z alarm normalnie. Answer. Dear Sama... Nie, nie rozumiem. Greetings. Oh shit. Hey. Uh, wishing you the best. Nie wiem, co mam robić. Idę spać. Carry coś tam. Co? O kurde. Dispose. Haha. Haha. Mnie to nie, nie, mnie to nie bawi. Proszę was, mnie to nie bawi. Ja bym chciał sobie po... Tomorrow is another day. <gasps> Fuck. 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 Go to sleep. Shit. W co ja się wpakowałem? W co ja się wpakowałem? Ludzie. Jezus Maria, mi ta muzyka tak się bardzo kojarzy z obecność. Nobody's home. I'm sleeping, motherfucker. I'm sleeping. It's my bedtime. My mom's gonna kill me. Czemu mówię po angielsku? Nie wiem, bo umiem angielski. Lol. Da. Proszę cię prze... <laughs> No, proszę. Ej, czemu? Jezus. Jezus. Then Elisha prayed and said, O Lord, please open his eyes, that, that he may see. So the Lord opened the eyes of the young man, and, and he saw, and behold, no man's land. Wiecie? Tu nie było drzwi. Open your eyes. Jak to intro z Valve? Jak to intro? Jestem na zewnątrz.
Pff, mucha. Muszka. Jestem na zewnątrz. Mogę sobie tędy iść? Oko. Powstał zakon oko. Mogę sobie, a mogę tam iść? Jakbym co, jakbym tam poszedł? Bo mówią mi, nie wiem, czy nie mówią mi nic. Ale jakbym tędy poszedł? Nie wiem. Pójdę, nie wiem. Jak mi każą tam iść, to pójdę tam. W sensie nie każą, bo nie wiem, nic nie powiedzieli, ale jak tędy sobie wyszedłem, to sobie pójdę tędy. A no właśnie, bo tutaj jest domek, do którego nie chcę wchodzić. Eee, co tu kurczę jest? Ja spróbuję wejść do tam, do tego domku. A nie mogę, to jest niewidzialna ściana. Ej, lubię ten styl. Lubię naprawdę ten styl, taki retro. To jest mój jeden z ulubionych. I według mnie najbardziej straszne są takie horrory. W takim stylu. Nie wiem czemu, mnie najbardziej straszą. Co my tu mamy? Plac zabaw. Lubiłem te miejsca. Czemu tu są oczy? Powstał zakon oko. Open your eyes. Read. Read the letter. Pudełko. To my dearest Samantha. Jezus Maria, się wystraszyłem, bo tu mi spadło. Uh, how is your husband? Tutaj... Snow... E, nikogo to nie interesuje. Finish what we started. What we started. Destroy. Co tu się dzieje? Ja bym chętnie przygarnął ten telewizor. Nie musiałeś go niszczyć. Mm, biedny telewizor. On idealnie na... Recording start. Jest bardzo późno w nocy. Nie wiem, czy P M to jest w sensie, że trzynasta czy pierwsza w nocy. To chyba pierwsza w nocy.
Albo trzynasta. Bo jest... Jak to mi się ze Slenderem kojarzy? No ja nie wierzę w to. Ale fura. Kurde, co to jest za samochód? Na pewno amerykański samochód. Jesteśmy w Ameryce, bo poznaję chyba po tablicy. <clears throat> Co się dzieje z moim głosem? Poznaję po tablicach. pięćdziesiąt jeden T. Wech. Vehicle. Dobrze. Nie, nie, nie napiję się. Śmietnik. Pięknie. Po prostu cudownie. Przewrócili śmietnik. Poszli se dalej. Świetnie po prostu. Świetnie. Kartony. Co my tu mamy? Może tu jest moja paczka, która miała przyjść bardzo dawno temu. Nie wiem. Nie no, żartuję. Bardzo śmieszny jestem wręcz normalnie. La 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 la. Gdybyście słyszeli jakieś dźwięki z tyłu, to to goście przyszli. Tak tylko powiem. Tu są drzwi. Ring doorbell. Ting, ting, ting. Try again. Open the fucking door, man. Break down door. Shit, man. Hello. Um. Das ist meine telewizor. <laughs> Obierzemy sobie coś. Kevin sam w domu. Czemu ty tak odyszysz? Hey, Mark. I didn't know how I feel. Jezus Maria. Dzień dobry. Jezus, ten uśmiech. Jakie ciarki. Cześć. <laughs> Ale ten uśmiech masakra. To było Jezus. He. Cześć. Selfie. Przestanę. I'm on your chair. A. Ała, to mnie boli. Ała, to też mnie boli.
Memy sprzed dziesięciu lat. E, tak. No czemu mnie bijesz? Nie bij mnie. To bardzo boli. To bardzo boli. Bardzo. dwudziestego stycznia dwa tysiące siódmego roku. You can't run forever. Chcę już wyjść z tego domu. O ile w nim jestem. Dzień dobry. Ciemność. Policja! O, otworzę policji. Dzień dobry. Panie policjancie, ja nic nie zrobiłem. Ja idę tylko spać sobie. Ja... Kurde, pięć gwiazdek mam. O kurde. Go to sleep, przecież to był pistolet. To był, to był stolik. Jak mam pójść spać na stoliku? To by to... To by... To by, to by, shit. Another. Another. Tape. Yy, ej, ale to by było jeszcze straszniejsze, jakby to było wszystko na faktach. Masakra. Dzień dobry, mogę coś zrobić? Nic nie mogę zrobić. Okej. I za chwilę. Ba! Czemu tu są zdjęcia jakichś prawdziwych ludzi? Co jest? Four murders and you couldn't even kill yourself. Oj. Ale że to jestem ja? Aha. You're crowded by physical and digital evidence. Evidence. The blood on my hands will stain your conscience into the f fuck. <laughs> Jestem przezabawny. Polecam. The floor is breathing. A totally fungal game. Czy to jest koniec? Man. This is the end.
Game made by Slam Dunk. Slam Dunk Ja Junk. Niezła nazwa. No, Susan King, George B, Tamal de Quetzal, Al osiem trzy jeden zero, Matt Lemoyne, Guapa, Max Whitney, Hassan, Daniel Zabotiński, Mateusz Woliński, Polak. Czy coś tu jeszcze będzie? <laughs> Unity Asset Store. Nice. This person does not exist, co? Special thanks to all my friends and family supporting my hobby. And thank you for playing. No problem, mate. Naprawdę, ej. Jak się pierwszy raz gra w tą grę, you can press escape to leave. A co jak nie kliknę? Co jak nie kliknę? Co jakbym chciał zostać na dłużej? Nie wiem. Ale naprawdę, jak ktoś nie grał, nie znał tej gry, to naprawdę mógł się, za przeproszeniem, zesrać. Taka straszna to była gra. Naprawdę, ja się bałem. To jest po prostu czarny ekran. Nie wiem. Bo ja bym chciał zobaczyć, co jest dalej. Jakby było cokolwiek dalej. No bo jakby mieli coś, miałby to być już dosłownie koniec, no to by chyba zatrzymali te napisy tutaj, że press escape to leave, nie? Ale nie ma nic. Nie ma nic. Koniec muzyki. A już myślałem. Nie wiem. Nie uciekniesz stąd. Zostań tutaj z nami. Myślałem, że już koniec muzyki, serio. No to chyba, no już nic nie ma chyba. Dobra. No to dzięki za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, do zobaczenia na naszej na razie, pa!